Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z grą Gothic 3 Edycja Rozszerzona. Długi czas nie nagrywałem żadnych odcinków, ponieważ założyłem nowy kanał razem z moim kolegą. Musieliśmy zrobić nowy baner, nowe miniaturki, wszystko uporządkować, wgrać od nowa serię z Gothica, jak i nagrywać trochę inne serie, więc trochę nie miałem czasu na to, jednak już od teraz zabieram się z powrotem do Gothica i będziemy dalej cisnąć w edycji rozszerzonej. Tam osoby, niektóre z otoczenia proponują mi, żebym zainstalował Quest Pack, jednak nie mogę tego zrobić, ponieważ będę musiał zacząć grę od nowa. Nie działa on z poprzednimi stanami z gry, z tego co patrzyłem na internecie. Może kiedyś do tego jeszcze dojdziemy do Quest Packa, ale jak na razie skończmy. Kontynuujemy tą serię, ponieważ jeszcze do końca jej bardzo dużo brakuje. W dzisiejszym odcinku pójdziemy do Montery, ponieważ tutaj w okolicy zrobiliśmy już chyba wszystkie misje. Ach, trędy tam się idzie. Muszę gdzieś na jakąś ścieżkę. Chyba na tą ścieżkę bardziej na prawo, tam jakaś ścieżka powinna być. I tam wyruszymy. Może po drodze czekają nas jakieś fajne... Coś słyszałem? Nie, coś mi się wydawało. Ale dawno nie grałem, więc mam nadzieję, że będzie całkiem dobrze mi szło, że nie zapomniałem fachu. No teraz to już słyszałem wilka na 100%, no. Wiedziałem, że gdzieś tu się czai. Dobra. Coś tak słyszałem właśnie, że coś się tutaj czai. O, to będzie ta ścieżynka, okej. No to wyruszamy właśnie do Montery. Możemy podziwiać ładne widoki. Ach, jak dawno nie grałem w Gothica trójkę, już zapomniałem, jak on potrafi czasami przylagować. Tu już chyba świat się tak wczytuje, ponieważ wymagania to ja spełniam komputerowe. Chociaż wiem, że Gothic 3 nawet na komputerach, które spełniają te wymagania, potrafi nieźle przycisnąć. I gra może się lagować. No ale w najnowszych patchach nie powinno tak być. Znalazłem również ciekawy tekstur pack na internecie i właśnie myślę, czy go zainstalować. Chyba go zainstaluję, pokażę wam. Podam tam link, o jest, nie to. Dam tam link, jakby ktoś chciał go sobie pobrać. Zmieniam całkiem ładnie tekstury na takie żywsze, ładniejsze, bardziej szczegółowe mi się wydaje. Gdzieś, o, jakiś koleś, gdzieś go tam widziałem, ale jakoś nie wziąłem, nie pobrałem, ale na pewno znajdę i wam pokażę. A może teraz zagadajmy z nim.
Za późno. Wszystko przepadło.
Jaki masz problem?
Spójrz na bałagan na tej drodze. Bandyci zabrali mi wszystko, co miałem. Przeklęty Ortega i jego gang brudasów.
Już o tym Ortedze to słyszałem nieraz. Ten koleś mnie wkurza.
Ten Ortega, co to za facet?
Ortegi nie obchodzą orkowie ani nikt inny. Jest postrachem całego wybrzeża. Jego bandyci mordują i grabią, co tylko się da. Ktoś powinien mu dać porządną nauczkę.
Może tak gdzieś kiedyś tam zrobimy.
Gdzie jest teraz przywódca bandytów Ortega?
Ta świnia ukrywa się w jakiejś złodziejskiej norze gdzieś na wybrzeżu. Gdybym wiedział, gdzie go znaleźć, nasłałbym na niego orków.
Rozumiem. Co ci zabrali?
Ciekawe.
Byłem w drodze do Ardei z 5 skrzyniami oliwy do lamp. Bandyci Ortegi zabrali wszystkie skrzynie. Jestem zrujnowany.
No, możemy odzyskać, ale to trochę podekspimy. No i przejdziemy się do tego RTG, ale pewnie ma niezłą obstawę.
Odzyskam dla ciebie tę oliwę.
Ech, jeszcze zobaczymy.
Niepotrzebnie rozbudzasz moją nadzieję. Już się z tym prawie pogodziłem. Ale jeśli faktycznie zdołasz odzyskać moją oliwę, hojnie cię wynagrodzę.
Co zamierzasz teraz zrobić?
Nie wiem. Czekam na cud albo na następny patrol orków, który wyśle mnie do kopalni.
Cóż, kolesiowi się nie poszczęściło z tego co widać. O jakieś rozdroże dróg, która wiedzie do Montery, bo tam chcemy iść. Ta jest do Vengard, nie... Montero. Aha, czyli tędy musimy iść, tak? Sprawdzę. Wygląda na to, że... Tak, chyba. Widzę dzika. On jeszcze biegnie? Oks. O, coś tu mi się... Aha, zajączek. <laughs> Zająca zabijać nie będę. Ale możemy pozbierać roślinki po drodze. Może sobie wymienię miecz na ten pod jedynką, czyli chyba szerokie ostrze, czy coś takiego. Jeszcze coś? Chyba nie. A więc podróżujmy dalej. Mam nadzieję, że wyprawa będzie spokojna. Nie będzie jakichś dziwnych rzeczy po drodze. A cóż to? Jakiś obozik. Buntownik, buntownik. Obozik buntowników.
Stój! Ani kroku dalej.
No, z buntownikami jestem.
Spokojnie, nie chcę ci zrobić krzywdy.
Najnosa! Myślałem, że jesteś jednym z tych orkowych najemników.
Nie boisz się, że orkowie cię złapią?
Orkowie są nieuważni i hałaśliwi, kiedy przemierzają lasy. Słyszę ich z odległości pół mili. Jedyne, co mnie niepokoi, to plaga tych cholernych goblinów.
Gobliny.
Bardziej się boisz goblinów niż orków?
Boję się? Ja się wcale nie boję. Gobliny podkradają się w nocy do obozu i zabierają wszystko, co znajdą. Gdzieś niedaleko musi być gniazdo tych tchórzliwych stworzeń.
Ile mi zapłacisz za pozbycie się goblinów?
Nie musiałbym ciągle pilnować całego dobytku. To jest warte 100 złotych monet.
Rozprawię się dla ciebie z tymi tchórzliwymi goblinami.
No cóż, powodzenia. Gobliny to cholernie sprytne małe skubańce. Nie pozwól, żeby cię otoczyły. Albo już po tobie.
Opowiedz mi o tej okolicy.
Jesteśmy w kompletnej głuszy. Nie ma tu żadnych miast. Łańcuch górski na północy oddziela wybrzeże od krain centralnych. Podążaj ścieżką na zachód, a dotrzesz do Montery. Jeśli oczywiście bandyci nie poderżną ci po drodze gardła.
Pohandlować na razie nie chcemy. Aha, czyli to chyba ta jaskinia będzie. No, już widzę jakiegoś goblina. Idziemy go rozciosać. Chodź tu, pawianie. Tchórzliwy jakiś. Ale coś czuję, że ekipa będzie większa. O, zapowiada się ciekawie. Aż lagło. I nadal ladży. I ekipa do kompletu widzę. Fuck off. Trochę mi lagło. Teraz dwie ścieżki do wyboru. Może pójdziemy na lewo. O! I palancie. Ale to dziady. Jeszcze ktoś? Tam jest. Chodź do tatusia. I w papę. To już nie pokazał mi się żaden komunikat. A, bo tu jeszcze jest jakiś. No i po misji. Nie było to zbyt skomplikowane. Ale możemy moje ulubione ziółka pojeść. O Jezu, co ja robię? Chciałem zjeść mięsko. Teraz pozbierajmy graty. No, zbyt ciekawych rzeczy to one nie mają, ale zawsze coś. Dawaj graty, koleś.
Za ciężkie. Za ciężkie.
Oj, szkoda.
Nie da rady tu wskoczyć. Trzeba iść naokoło. Biegnij, biegnij. Trochę mi się mylą klawisze, ale mam nadzieję, że to wam jakoś strasznie nie przeszkadza. Dawno nie grałem. Ale mam nadzieję, że będzie wszystko ładnie szło. Ten odcinek będzie troszeczkę może nudnawy, bo to tylko droga na jakieś miejsce. Ale jak widzicie, nawet na zwykłej drodze mogą nas czekać ciekawe rzeczy. No, ten otworzymy, to fajnie. Kusza, ostry kostur. No, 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 ciekawie, ciekawie. Może sobie zapiszemy jakby co. No, come on, come on, come on. Dobra, i chodźmy oddać quest. Po całe 100 sztuk złotych monet, czyli po prostu majątek. Pałka, goblin. Ale kasy miał po prostu. No, come on. Teraz ten obozik już widzę. Co, a, to ten jeszcze jeden tutaj leży. Dawaj graty, ciśniemy. Słyszałem jakiegoś węża czy coś? Jestem jakiś zdenerwowany dzisiaj, ciągle coś słyszę, jakieś potwory, nie wiadomo gdzie. To ty, tak?
Zabiłem te tchórzliwe gobliny.
Nie obdarły cię żywcem ze skóry? No cóż, widzę, że masz talent.
No, raczej nie.
Zasłużyłeś na te 100 złotych monet.
No to dawaj kasę. Polowania uczyć się nie chcę. Wolę posługiwać się mieczem. A więc kontynuujmy naszą podróż. No, co, wiedziałem, że coś wyskoczy. No, ale dziad. Jedz. Ciekawe, czy trafię za pierwszym razem. A! Ale mu życia zostało po prostu. Po prostu żal. Dobra, idziemy dobrze? Chyba tak. Tak mi się chociaż wydaje. A, następny ścierwojad. I jeszcze dwa. Do kompletu. Mogłem zbierać mięso, ale dobra już. Mięso jak coś, to się uzbiera. Króliki! Nie ma królików. O, tu czyżby tu jakaś jaskinia jest, czy coś?
O. Taka krew, trochę boję się tam włazić. No, koleś. Coś czuję, że w środku może być niefajnie. Może pozbierajmy to, co tutaj jest, ale do środka na razie nie chcę, nie zamierzam wchodzić. Czuję, że to może być coś niezłego w środku. To chyba wszystko, co tu było. No, goblin. Dawaj graty. I ciśniem dalej, tylko szybki zapis. No, come on, dobra. Jeszcze kawałek mamy, ale ładne widoki są też. Całkiem nieźle to wygląda. O, następny dzik. Nawet dwa, a nie jeden. Wydawało mi się, że jeszcze jeden jest. No, come on. Bez lagów. Ach, ładnie. Dawaj mięcho. Czy my dobrze idziemy? Chyba tak. Innej drogi to ja nie widzę. Oj, kawałek jeszcze mamy. O! A cóż to? Jakiś domek. I rzeczka. Nie laguj. Może zagadajmy z kimś. Najemnicy orków widzę.
Zaraz. Nigdy cię tu wcześniej nie widziałem. Nie mów, że udało ci się prześliznąć obok orków.
No, za dużo to ich tam nie było.
Ja tylko tędy przechodziłem.
Wyglądasz, jakbyś coś knuł. Zgłosisz się w ciągu 3 dni do Marika, przywódcy najemników w Monterze, albo będziesz miał kłopoty, jasne?
Dobra, i tak tam idę.
Jak mogę się dostać do Montery?
Jeśli udasz się ścieżką na północ, dotrzesz tam szybciej, ale na pewno zaatakują cię bandyci. Lepsza jest ścieżka na zachód. To dłuższa droga, ale mniej niebezpieczna.
Rozumiem.
O, na zachód. O, tam jest północ, południe, wschód, zachód. Zachód jest tu. Wolę drogę bezpieczną. Coś czuję, że tych bandytów to tam może być niezła gromadka. Może zjedzmy sobie mięsko. Widzę topielca.
Dobra. Jakieś roślinki. Kamienny korzeń. Nie wiem, co to. Ale może to jakaś... Ja nie mam pojęcia, co to jest. Może rośnie tutaj tego więcej? A widzę po drugiej stronie jeszcze te kamienne korzenie. Może to jakieś rzadko rosnące, bo nie widziałem tego więcej. No chodź. Koleś, trochę się woda rozciągnęła. Widzę skrzynię, widzę skrzynię. Oh yeah. Jak ja lubię skrzynię. No zbieraj, man, please. Dobra. A, skrzynia. Zardzewiałe coś tam.
Za ciężkie.
Nie?
Za ciężkie.
Nie. Jak ja nie lubię, jak on mówi za ciężkie. To jest takie niemiłe. No, zbieraj, koleś. Come on, come on, come on. Szkoda, że za ciężkie, ale zapiszmy, bo już kawałek przeszliśmy. No. Zacięło się? Nie, dobra. No to idziemy tą dłuższą drogą, ale bezpieczniejszą. Mam nadzieję, że naprawdę jest ona bezpieczniejsza. I że nie czekają mnie tutaj dziś przykre niespodzianki. Jakiś wodospad chyba ładny. Ale chodźmy dalej. O Jezus Maria! Że mnie nie zatruło to gówno. Ach, dobrze. Ale się przestraszyłem trochę takiego małe gówno, a można się przestraszyć. Czy ja widzę jakieś domki? O Jezu, o Jezu, o Jezu. Dobra. Tak, chyba widzę jakieś domki. No, na pewno widzę jakieś domki i to spalone. Widzę również dziki. Chodź, ale lagnął. Fajnie. O Jezu, co to? Ale mnie wzięły od pleców.
No. Czy tutaj jest jakaś jaskinia? Tak to wygląda. Uu. A co to?
Za ciężkie.
No Jezus! Co to za sens? Nie no, nie no, nie no, nienawidzę, jak on mówi za ciężkie, po prostu nienawidzę. Ale tam jest jeszcze jedna jaskinia. Co to za dziwne miejsce? To jest jaskinia? Chyba ta. O, również jakieś... A i tutaj taki kufer to wolę. Ale pewnie jakieś nieciekawe graty. Nie, zawsze coś. Ale chodźmy dalej. Ciągle zbaczamy z naszej drogi. A jeszcze kawałek, kawałek mamy. Oj, tutaj coś... Wszystkie domy popalone, coś tu się niemiłego stało pewnie. Tam jeszcze jedna jaskinia chyba. Oj, oj, co za wielkie bydle tam jest. O, o, jacyś ludzie. Gońcy leśni chyba. Tak, czy ktoś ma tu imię?
Rozmawiając z Porganem, lepiej okaż mu szacunek, albo będziesz miał do czynienia ze mną.
O.
Kim jesteś?
Jestem gońcem leśnym i instruktorem sztuk walki. Nazywam się Arakos. Jestem osobistym strażnikiem druida Porgana, więc lepiej uważaj, jasne?
Co to za miejsce?
To miejsce pełne bólu i rozpaczy. Ta dolina była kiedyś największą wsią gońców leśnych z Myrtany. Ludzie nadciągali zewsząd, aby nasz druid Porgan położył na nich swoje uzdrawiające dłonie.
Co tu się stało?
Orkowie zniszczyli naszą wioskę i zagrabili wszystko, co tylko zdołali. Jestem jednym z niewielu, którzy przeżyli pogrom. Przeklęci niech będą wszyscy, którzy sieją zniszczenie przy pomocy roślin i stworzeń Adanosa.
Toczycie wojnę z orkami?
My, gońcy, jesteśmy spokojnym ludem. Naszym zadaniem jest służyć druidom i chronić ich. Ale ci przeklęci orkowie przyszli tu z wyciągniętymi mieczami. Odbieramy tylko to, co nam się należy. Nic więcej, nic mniej.
Rozumiem. Gdzie są orkowie, którzy to zrobili?
Jasne, czemu nie?
Powrócili do wielkich miast Myrtany. Tam ich nie dopadniemy. Zostawili tylko niewielki patrol na północy, żeby nas obserwował.
Wątpię, czy masz rację.
Czyżby tutaj się kraja walka? O tak, lubię to.
Zajmijmy się tym patrolem orków.
Następny patrol.
Może lepiej nie zwalaj tego na
O niczym innym nie marzę, ale nie wiem, czy jesteśmy wystarczająco silni.
Ach, damy radę.
Nie bój się, damy radę.
No dobrze.
No, dokładnie.
Wygląda na to, że wiesz, o czym mówisz. Jestem gotów. Za mną! Za Porgana!
Dobrze ci radzę.
No to ciśniemy. Jak ja lubię zabijać orków.
To sprawia taką satysfakcję, że to jest po prostu najlepsze w tej grze.
Robi się coraz gorzej.
Może zmienimy sobie na zabójcę orków, ale lagi! Shit! Oj, nie lubię, co jakiś czas tak lagnie, to aż po prostu żyć się odechciewa. A koleś nie widzi, że dzik cię goni. Ej no.
Te cholera...
Jezu! Co to za lagi są, jak ja tego nienawidzę. Po dupsku dziada.
O jedną parszywą bestię mniej.
Dobrze mu tak. My tutaj będą nas obijać jakieś głupie te dziki. Jezu, ciągle miecze zmieniam. Dobra. Daleko jeszcze do tych orków? Czyżby tak? Widzę naszych ulubionych orków. I już pięknie dostaję. Headshot. Headshot tu. Headshot 3. Dobra, zmieniamy na mieczyk. No i chodź tu, dziad, niemyty, chodź, chodź. O ty, o ty, o ty. Myślisz, że jesteś fajny? Nie. Jeszcze jeden. Aj, nie bij mojego kolegi, koleś. Jesteś głupi.
Pokazałeś słabo może?
Tak, bardzo słabo. Dawaj, graty. Jeszcze tutaj gdzieś... On się nazywa Patrol Orków? O, jakiś kamień. Może do tego druida. A gdzie nasz koleś? Aha, tutaj stoi. Czekaj, tylko zajrzę, czy tutaj nic nie zostawiliśmy. Nie, raczej nic tu nie ma, to dawaj do kolesia.
Orkowie to stworzenia Adanosa, podobnie jak ty i ja. Powinniśmy się nawzajem szanować, a nie występować przeciwko sobie.
Patrol orków należy już do przeszłości.
Dziękuję za pomoc, nieznajomy. Proszę, weź to. Niechaj światło Adanosa oświetli każdą twoją ścieżkę. Moglibyśmy też trochę potrenować, jeśli masz ochotę.
Na razie nie, ale... O, fajne rzeczy dał. Ale chciałem jeszcze zagadać z tym druidem, więc może się cofniemy. Jakiś kawał drogi to to nie jest.
Albo może i jest. <laughs> Nie wiem, zaraz powinniśmy dojść. Ale ładny łuk skalny. Czy coś w tym stylu tam jest? Gdzieś tutaj była ta jaskinia, a jest... O, a co to za jakiś... Może to jakaś roślina?
Wątpię,
Rzadka znowuż. Dragot... Czy coś takiego, nie mam pojęcia co to. I na placka...
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
O, mamy akrobatykę. Zagadajmy.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Niech cię Adanos chroni. Czym mogę ci służyć, wędrowcze?
To chyba ty tu dowodzisz.
Żadnym władcą nie jestem. Moje dzieci, gońcy leśni, towarzyszą mi z własnej, nieprzymuszonej woli.
To przestań się obijać.
Wędrowcze, jestem obrońcą stworzenia. Druidzi tacy jak ja strzegą świata i jego natury. Czerpiemy swą moc z siły stworzeń Adanosa.
Ale...
Możesz mnie uleczyć?
Do wyboru, do koloru.
Mogę, wędrowcze. Podejdź do mego ognia, a złagodzę twój ból.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Uleczył mnie już?
Ulecz me rany.
Niech światło Adanosa rozjaśni to ciało.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
No, ty X-Men. Od razu lepiej. A teraz... Ale efekty.
Pewnego dnia to wszystko
Teraz... Może to.
Jaka istota jest źródłem twej mocy?
Mój kamień druidów posiada moc dzika. Niestety, ukradli go orkowie,
robi się coraz gorzej.
No właśnie taki znaleźliśmy.
wędrowcze. Bardzo niepokoi mnie świadomość, że spoczywa w rękach tych głupich istot.
No to dajemy mu go.
Znalazłem twój kamień druidów.
Dziękuję ci, wędrowcze. Widzę jednak, że jest blady i pozbawiony mocy.
Myślę o
Jeśli ma odzyskać swą dawną potęgę, będę musiał go ponownie naładować.
Robi się coraz gorzej.
Jasne, czemu nie?
Możemy mu pomóc?
Możesz ponownie naładować kamień druidów?
Owszem, niestety brakuje mi niezbędnych składników do przeprowadzenia tego procesu. Zwróciłeś mi kamień, wędrowcze. Jeśli pomożesz mi go ponownie naładować, podzielę się z tobą mocą.
Pomogę ci w poszukiwaniu składników.
Dobrze. Potrzebuję 20 kamiennych korzeni. Rosną wyłącznie w miejscach bardzo wilgotnych. Znajdziesz je tylko w pobliżu koryt rzek. Powodzenia!
Właśnie takie znaleźliśmy po drodze, ale było ich za mało. Ale to już chyba na następny odcinek szykuje nam się podróż powrotna po te korzenie i dalsza droga do Montery, więc do na razie i do następnego odcinka. Cześć!